No witajcie moi drodzy. Słuchajcie, idę na kolejny spacerek. Znowu idę z Michałem tutaj, którego już poznaliście w poprzednim odcinku. A tu taka niespodzianka, słuchajcie, zobaczcie, co nam tutaj Tauronik pokazuje. O proszę, proszę, proszę. Powiadomienie Tauron, dwudziestego piątego kwietnia od ósmej do szesnastej. Wyłączenie na całej dzielnicy. Całodzienne. No i co? I jak Wam się to podoba? Nie dalej jak dwa miesiące temu, to bo z tego co pamiętam było dwudziestego ósmego lutego. Było całodzienne wyłączenie. Dzisiaj znowu. Słuchajcie, jaki spokój, to nie macie pojęcia. O, trochę nam słońce tu razi. Spróbuję tak trzymać aparat, żeby nam tu nie, nie raziło, żebyśmy mogli normalnie mówić. I żeby, żeby was nie oślepiało też, ani, ani nas. Słuchajcie, zobaczcie, niecałe dwa miesiące, znowu całodzienne wyłączenie. Tu taki spokój dzisiaj. Ludzie budują normalnie domy, a tu po prostu nikt nic nie robi. No nie ma prądu. Firmy stoją, cisza, nic się nie dzieje. No i co? I teraz po co mieć prąd i zasilanie z sieci energetycznej? Ludzie mają pomontowaną fotowoltaikę. No i co? Michał, zobacz, dużo jest instalacji, nie?
No wszędzie praktycznie. No to tu jest, tu jest. Nawet takie malutkie, tak? No ale co z tego, czy mała, czy duża? Skoro nie ma magazynu energii, to co? No co, że jest fotowoltaika, jak ta od, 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 odetnie, to nie działa, tak? No nie ma.
No, no właśnie i o to, o to chodzi, że jeżeli jest fotowoltaika, to co komu po tej fotowoltaice, skoro jeżeli brakuje prądu, no to ona nie działa.
To nie, to nie działa.
No właśnie. I teraz mało tego, wiadomo, nie ma energii, falownik się wyłącza i nie funkcjonuje. Są takie miejsca, gdzie takie przerwy i awarie, czy, czy prace planowe są nawet dwa razy w miesiącu. To się dzieje. No to tutaj, jak cały dzień, to firmy stoją, jakie to są straty finansowe, jak nie ma zasilania. Mało tego, co z tego, że to, to jest jedna, jakby jedna strona medalu, tak, że się, że się wyłączy, no bo nie ma prądu. No ale zobaczmy z drugiej strony. Zbyt wysokie napięcie. Albo zbyt niskie napięcie w sieci. Falowniki się muszą wyłączyć. Nie ma po prostu opcji, żeby było inaczej. A takich sytuacji jest coraz więcej. I będzie coraz więcej. Niestety wyłączenia są notoryczne, bo średnia z napięć, jak przekroczy dwieście pięćdziesiąt trzy wolty w ciągu dziesięciu minut, albo, albo to spadnie poniżej, tam nie pamiętam, dwustu chyba siedmiu voltów, no to to już jest poza skalą. I teraz, i teraz przy wysokim napięciu falowniki się wyłączają. Jest wiosna, niedługo będzie lato, coraz więcej słońca.
I w wielu miejscach trafo nie będzie wytrzymywało, napięcia będą rosły, fotowoltaika działać nie będzie. No i teraz zobaczcie, co Wam po instalacjach fotowoltaicznych, skoro one i tak nie będą funkcjonowały. Kupa pieniędzy wydana, zainwestowana, a coraz jakby dłużej będą przerwy. No i <laughs> jaki to ma sens? Bez magazynu energii dzisiaj instalacja mija się z celem po prostu.
No.
Bo fizycznie czego byśmy nie robili, to tak czy tak po prostu działać nie będzie. No a jak jest magazyn, to tak jak tutaj. W zasadzie dzisiaj to tylko tutaj dwa domy w okolicy miały zasilanie. Tutaj u jednego z naszych dobrych sąsiadów, bo jest off-gridowcem, no i oczywiście u nas. Cały dzień był prąd, magazyn się ładnie ładował, mimo że teraz wyszło słońce do godzin praktycznie tych, kiedy właśnie nie było prądu, to właśnie było pochmurno. Jakby nie było pochmurno, więc nawet jakby ktoś chciał, no to, to jak nie ma dobrego magazynu i dobrej instalacji, to też niewiele z tego osiągnie, więc no musi być dopasowana instalacja do potrzeb, duża, musi być dobry magazyn energii i wtedy to wszystko funkcjonuje. Także, także ja mogę tylko polecić z, ze swojej strony. Zresztą no co dzisiaj, Michał, samochody nam się ładowały, nie?
No.
Zresztą pokażę, pokażę później. Oba samochody się naładowały dzisiaj, magazyn się ładował, no bo trzydzieści kilowatopików to nie jest mała instalacja, więc ona daje, daje na tyle energii, że nawet w pochmurny dzień, jeszcze na SolarEdge'u, tym bardziej, w pochmurne dni mamy wybicie tej, tej energii, mamy przez optimizery mamy lepsze uzyski, nawet do dwudziestu pięciu procent, więc nam to daje tą energię. Mamy z tego co pamiętam w magazynie około sześćdziesiąt procent. Jak było pochmurno, pokażę Wam za, za chwilkę w przebitkach, jak wyglądało to właśnie, jak produkował magazyn, jak było pochmurno, a zaraz jak słońce wyszło, co się działo. Po prostu, bo specjalnie to zgrałem sobie. No, to widać od razu, jaka jest produkcja, a potem jak to wszystko spada. A stabilność napięć, no po prostu coś pięknego. Obciążenie mogło być pełne, ponad dwadzieścia kilowatów obciążenia, a napięcie dwieście trzydzieści woltów. No i to jest właśnie off grid. To jest ta przewaga, że nieważne, świeci słońce, nie świeci słońce, zawsze macie stabilne napięcie. Ono nie pływa, ono nie skacze. Urządzenia się nie uszkadzają i się nie psują. Powiedz, Michał, jak, jak ty to postrzegasz? Czy widzisz jakieś różnice w tym, co... Czy, czy w ogóle widzisz sens w tym, co ja mówię?
Tak. Nawet, nawet nie to, żeby od razu off grid, tak? Żeby wydawać, nie wiem ile, dwieście tysięcy na magazyn, tak?
No różnie, zależy, to zależy od, od rozmiaru, prawda?
Nawet, nawet taki, taki zapasowy, nie? Żeby tylko był, żeby na te kilka godzin wystarczyło, nie? To co z tym?
Dokładnie, chociaż, chociaż hybryda. Hybryda cokolwiek, czyli, czyli nawet jak jest ta sieć, jest to zasilanie, super. Powoli to sobie rozbudowywać i jakby iść w kierunku tego off-grida, prawda? Ale zainwestować sobie na początek no, jakieś mniejsze pieniądze, a potem dążyć do niezależności. To tylko będzie się rozwijało, tylko będzie lepsze. Także no, w ten sposób. Jak ktoś tego jeszcze nie rozumie, no to, no to nie wiem, no słuchajcie, ja, ja to <laughs> mówię nie od dzisiaj, pokazujemy to wszystko nie od dzisiaj, ale z drugiej strony zobaczcie, jaki jest kierunek, jaki jest trend.
Jeszcze jakiś czas temu wszyscy mówili, że fotowoltaika się nie opłaca, nie ma sensu, to się nigdy nie zwróci i tak dalej, i tak dalej. Teraz wszędzie fotowoltaiki pełno. Mówili niedawno, że magazyny się nie opłacają, to się nigdy nie zwróci, to nie ma sensu. Aż tu nagle, no, zaczynają być popularne, tak? No wiadomo, one staniały oczywiście i tak dalej, ale coraz mniej sceptyków jest i coraz więcej ludzi je montuje. Słuchajcie, nie wiem, czy widzieliście, czy widzieliście film na kanale Sławka jakiś czas temu o tym, co się dzieje w Stanach. I tam instalacje fotowoltaiczne, generalnie co trzeci budynek ma magazyn energii. W Niemczech, to jest wiedza, którą ja posiadam, bo przecież pracowałem długo w Niemczech i to już, że tak powiem, parę ładnych lat temu, analogicznie, tylko tam co drugi budynek ma magazyn energii. No to jak myślicie, co będzie u nas? Polacy to wiecie, że to takie sprytne bestie są, gdzie, gdzie muszą wszystkich prześcignąć, więc przynajmniej co drugi budynek za kilka lat będzie miał magazyn energii. Ja myślę, że nawet szybciej, bo to, co się dzieje w sieci, to tylko będzie potęgowało chęć zainwestowania i przejścia właśnie na zasilanie awaryjne, na, na podtrzymanie, na stabilizację napięcia. A ci, którzy rozumieją to wszystko, jak to działa, będą szli w kierunku off grid. Więc można powiedzieć śmiało, A W off grid.
Tak.
To zdecydowanie, nie?
Ale
No właśnie. To jest przyszłość. To jest przyszłość. Zobaczcie, wy nawet sobie sprawy nie zdajecie z tego, że tak naprawdę od dawien dawna korzystacie z magazynów energii. Tylko nikt tego tak nie nazywa. Zegarki, tablety, notebooki, wszystkie te urządzenia, elektronarzędzia, wiertarki, wkrętarki i tak dalej. To wszystko jest bateryjne, a wy z tego korzystacie. I to są małe pojemności, ale to nadal jest magazyn energii, taki czy inny.
nawet tak, magazyn energii elektrycznej, tak, ale sama energia może być elektryczna, cieplna, jakakolwiek, tak? Kubek z herbatą też magazyn energii.
Oczywiście, że tak. Bardzo dobre porównanie. Właśnie o to chodzi, że, że magazyn energii nie jest tylko elektryczny, ale tą energię możemy zbierać w różny sposób i na różne potrzeby. Również w postaci ciepła. Także duży bufor z wodą, duży złot wody, magazyn piaskowy i tak dalej, magazyn powietrzny, czyli, czyli jakby sprężone powietrze. Te wszystkie technologie są po to, żeby później można było tę energię odzyskać i wykorzystać znowu, przetworzyć ją, prawda? Oczywiście za każdym razem będą występowały jakieś straty. To jest normalne. No ale pytanie, lepiej odzyskać coś, czy lepiej nie mieć nic? No to jest, to jest zasadnicze pytanie. Wiadomo, że to się wiąże z inwestycją, z jakimiś tam kosztami, no ale nie ma nic za darmo. Natomiast, no, Płacenie, ja to mówię zawsze tak, płacenie rachunków za energię to jest nic innego jak dożywotni kredyt ze stale rosnącą ratą. No tak to można powiedzieć, prawda? Także no tańsze nie będzie, mo- może być kombinowane, mogą być, że tak powiem, oczy mydlone, jakie tam bony energetyczne, obniżki czasowe, dopłaty od państwa. No i co z tego? To wszystko jest tak zrobione, żeby na tym wiadomo kto zyskał, na pewno nie wy. Zyskają tylko ci, którzy są ogarnięci i którzy myślą i słuchają osób, które już to mają i które wiedzą, do czego to służy, jak te technologie wykorzystać. Także myślę, że nie ma co przedłużać. Tym optymistycznym akcentem sobie zakończymy. Wracamy. Ja wam jeszcze tylko pokażę, jak to wyglądało, jak samochody i jakie były, jakie były produkcje. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć. Ale mi tak słońce po gałach waliło.
Czekaj, czekaj, nie, nie mów nic. No i proszę bardzo. Jeden samochód, Kia, już tu nic nie świeci, już się naładował. Drugi jeszcze się ładuje, ale już pewnie za chwilkę będzie też naładowany. Słoneczko jeszcze całkiem nieźle świeci. Także, także tej, tej energii jest naprawdę sporo. Zobaczymy, ile nam dzisiaj wyprodukowało. Myślę, że spokojnie ponad sto kilowatogodzin, więc jest jak funkcjonować.